Alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wsiadł do łodzi, przeprawił się z powrotem i przyszedł do swego miasta. A oto przynieśli mu paralityka leżącego na łożu. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, odpuszczone są ci twoje grzechy. Na to pomyśleli sobie niektórzy z uczonych w piśmie: on bluźni. A Jezus, znając ich myśli, rzekł: dlaczego złe myśli nurtują w waszych sercach? Cóż bowiem łatwiej jest powiedzieć: odpuszczone są ci twoje grzechy, czy też powiedzieć: wstań i chodź. Otóż żebyście wiedzieli, iż Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do paralityka: wstań, weź swoje łoże i idź do swego domu. On wstał i poszedł do domu. A tłumy ogarnął lęk na ten widok i wielbiły Boga, który takiej mocy udzielił ludziom. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, tak jak już powiedzieliśmy sobie we wstępie do mszy świętej, dzisiaj przeżywamy pierwszy czwartek miesiąca. To taki bardzo kluczowy dzień, bo też i ta Eucharystia jest też sprawowana z formularza właśnie o Najświętszym Ciele i krwi Jezusa. Dlatego też chcemy odkrywać to bogactwo, bogactwo wspólnoty, tą możliwość, że Jezus zaprasza nas do wieczernika, że zaprasza nas do tego kluczowego momentu budowania relacji, głębokiej relacji z Nim. Tą głęboką relację odkrywamy przede wszystkim poprzez dar słowa, które słuchamy, któremu się chcemy przysłuchiwać, które chcemy odkrywać także i w naszym życiu. I chcemy to słowo przenosić też na naszą codzienność. To słowo prowadzi nas później także do Eucharystii, bo my chcemy ten ołtarz, ołtarz Pana, ołtarz Jezusa otaczać, wpatrywać się w Jego oblicze, prosić o to, aby On rzeczywiście oczyszczał nas, uzdalniał nas, sprawiał, że nasza codzienność staje się codziennością pełną pokoju i Jego obecności. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia opisuje ten bardzo ważny moment, kiedy to do Jezusa przyniesiony jest paralityk. Jezus, widząc jego cierpienie, ale widząc także wiarę ludzi, mówi do owego paralityka: twoje grzechy są ci odpuszczone. Oczywiście później jest ten, można powiedzieć, dialog pomiędzy tymi, którzy są uczeni w piśmie, że jak on może mówić takie słowa. I kiedy mówi do paralityka: wstań, weź swoje łoże, idź do domu, ten odchodzi, zostaje, wszyscy są zdumieni tą mocą. Co mamy z tego wziąć dla siebie? Oczywiście chcemy prosić Boga, chcemy prosić Jezusa o to, żeby On sprawiał, by uzdalniał nasze serca do przede wszystkim wyrzeczenia się zła, wyzbycia się tego, co nas, można powiedzieć, co nam uwłacza, co jest dla nas ciężarem. Ale także przede wszystkim, zobaczcie, wiara ludzi prowadzi do tego kluczowego momentu, bo Jezus zobaczył wiarę ludzi. I to jest też kluczowe, że my jako ludzie wierzący mamy stać się świadkami. I tutaj, moi drodzy, chciałbym się podzielić pewnym świadectwem, pewnym doświadczeniem pewnego młodego człowieka. Tak się składa, dzisiaj jest jego rocznica śmierci. 4 lata temu, przed rozpoczęciem Światowych Dni Młodzieży, zmarł pewien młody człowiek, Maciek Cieśla. Młody mężczyzna, który poprzez swoje życie został zaproszony, ale także i przyjął to zaproszenie do Komitetu Organizacji Światowych Dni Młodzieży jako grafik, który przygotował całą pewnego rodzaju grafikę Światowych Dni Młodzieży, logo, zaprojektował ornaty, które były na Światowych Dniach Młodzieży, którzy mieli księża, biskupi, papież Franciszek, nawet ornaty dla księży grekokatolickich. Tak się składa, że trafił jako człowiek, który był oddalony od Kościoła. Będąc w tym komitecie, przyglądając się ludziom wiary, doświadczył właśnie przede wszystkim takiego doświadczenia wiary innych osób i przez to też w jego życiu nastąpiło wiele zmian. Ale przyszła też choroba. Przyszła choroba, została mu amputowana noga, później ten nowotwór przerzucił się na całe jego ciało. On mówi pięknie o tym świadectwie, że użył takiego fajnego, można powiedzieć, stwierdzenia, że tak zbuntował się ten organizm, tak zbuntowały się to komórki, że uderzyły na cały organizm, jak to Polacy uderzają w czasie wakacji, wyjeżdżając na Chorwację. Używając takiego stwierdzenia. I dlaczego o tym mówię? Bo jego doświadczenie choroby, on to też pięknie w swoim świadectwie mówi na kilka tygodni przed swoją śmiercią, że dziękuję tym, którzy przede wszystkim nauczyli go wiary i za wszelkie modlitwy, za wszystkie msze święte, które były sprawowane w jego intencji.
Lekarze mówili, że nie będzie miał żadnej możliwości. Dawał też świadectwo młodym. O tym świadectwie też pięknie przypomniał papież Franciszek, kiedy spotkał się z młodzieżą właśnie przy Franciszkańskiej podczas wieczornego spotkania. Moi drodzy, to są takie obrazy. Właśnie, że my jako ludzie możemy być tymi, którzy przyniosą kogoś do Jezusa, przyprowadzą kogoś do Jezusa. Dzisiaj jest pierwszy czwartek miesiąca i to też jest taki moment, kiedy chcemy odkrywać w Eucharystii moc, która ma nas przede wszystkim umacniać, sprawiać, że nasze życie staje się inną rzeczywistością. Ale to także jest i ten moment, kiedy my jako ludzie wierni chcemy też Bogu dziękować za tych, którzy posługują nam i są szafarzami świętych sakramentów, za kapłanów, którzy posługują teraz w sakramencie pokuty i pojednania w konfesjonałach, za kapłanów, dzięki którym możemy spożywać ciało Jezusa. Myślę, że to doświadczenie naszej wspólnoty, też doświadczenie też obecności tych łask i wasza modlitwa, niesamowita modlitwa i to, że tak wiele razy już z tej ambony z moich ust padały te słowa, że bardzo za tą modlitwę, za nas kapłanów wam dziękuję. Za sprawowane msze święte, za to, że w każdym różańcu przed mszą świętą wieczorową wspominacie nas, kapłanów. To piękne doświadczenie. Dzisiaj do tej rzeczywistości jest też dołączony ksiądz proboszcz, ksiądz Andrzej. Witamy go serdecznie w naszej wspólnocie i pragniemy, aby on rzeczywiście, odkrywając też swoje powołanie, ale także i wezwanie do tego, aby stać się ojcem naszej parafii, że też dzięki wam, dzięki waszym modlitwom, dzięki także waszej wierze będzie wzrastał w tej miłości Boga, która powołuje go do tej misji.